W zadaniu piątym mamy wyznaczyć wzór ogólny ciągu arytmetycznego i obliczyć wyraz ósmy ciągu. W takim razie A2 to będzie A1 dodać R i wiemy, że to jest równe 2. W takim razie A4 to jest drugi wyraz, dodać 2R i wiemy, że to jest równe 6. 2 dodać 2R jest równe 6, natomiast 2R będzie 4, podzielimy to przez 2 i różnica naszego ciągu jest równa 2. Zatem A1 dodać R jest równe 2, A1 dodać 2 jest równe 2, w takim razie pierwszy wyraz naszego ciągu to jest 0. Otrzymujemy, podstawiając do wzoru ogólnego, czyli A1 dodać n-1 razy r, an jest równe, pierwszy wyraz to jest 0, dodać n-1 razy różnicę naszego ciągu i to jest 2, an będzie równe 2n minus 2. Ósmy wyraz naszego ciągu to jest 2 razy 8 minus 2, czyli mamy 16 odjąć 2 jest równe 14. W podpunkcie B wiemy, że drugi wyraz jest równy 0, a piąty jest równy 9. Wobec tego A2 to jest pierwszy wyraz, dodać różnica jest równe 0 oraz piąty wyraz naszego ciągu to jest drugi, dodać 3 razy różnica tego ciągu jest równe 9. Obliczmy w takim razie ten piąty. A2 dodać 3r jest równe 9. Za A2 podstawiamy 0, no bo już mamy to podane w danych. Dodać 3r jest równe 9. Dzielimy to przez 3, czyli różnica naszego ciągu to będzie 3. Podstawiamy do tego drugiego wyrazu naszego ciągu. A1 dodać r jest równe 0, czyli mamy A1 dodać 3 jest równe 0. W takim razie pierwszy wyraz naszego ciągu będzie równy minus 3 i podstawiamy do naszego wzoru ogólnego. Będziemy mieli an jest równe minus 3 dodać n minus 1 razy 3, an jest równe minus 3 dodać 3n minus 3 i otrzymamy 3n minus 6. Obliczmy w takim razie ósmy wyraz naszego ciągu. 3 razy 8 odjąć 6 to jest 24 odjąć 6, mamy 18. I w podpunkcie C A4 to jest pierwszy wyraz, dodać 3r i to jest równe 2. Dziesiąty wyraz naszego ciągu to jest A4 dodać 6r i to jest równe minus 10. A4 dodać 6r jest równe minus 10 i wyznaczymy z tego różnicę naszego ciągu. Za A4 podstawiamy 2, dodać 6r jest równe minus 10, dwójkę przerzucamy na drugą stronę, zmieniając znak, czyli mamy minus 12. Dzielimy to przez 6, różnica naszego ciągu to będzie minus 2 i podstawiamy do tego czwartego wyrazu naszego ciągu. A1 dodać 3r jest równe 2.
A1 dodać 3 razy minus 2 jest równe 2. W takim razie a1, 3 razy minus 2 będziemy mieli minus 6, jest równe 2. Przerzucam na drugą stronę i nasze a1 będzie równe 8. Do wzoru ogólnego i podstawiamy, obliczając nasze an. 8 dodać n minus 1 razy minus 2. An jest równe 8 minus 2n plus 2, mamy minus 2 plus 10 i obliczamy ósmy wyraz naszego ciągu. Minus 2 razy 8 dodać 10 i to jest równe minus 16 dodać 10, czyli będziemy mieli minus 6.